Cześć, mam na imię Kasia.
Nazywa się Maksymilian.
Mam na imię Nastka.
Jestem Zosia.
Mam na imię Celina i dzisiaj opowiemy Wam historię o Kołaczkowie.
W latach 1935 a 1939 w dworku kołaczkowskim przebywał słynny malarz Aleksander Augustynowicz. Uczeń Jana Matejki, a zarazem teść Antoniego Jurasza, który kupił pałac od Władysława Reymonta. Pod tym drzewem często siedział i malował. <clears throat> Jego obrazy są w muzeach i na wystawach.
W tym parku jest dużo drzew. Tutaj jest sosna wejmutka, pochodzi z Ameryki Północnej. Ma takie duże szyszki i takie igiełki, że z jednego miejsca wychodzi 5 igiełek, a inne sosny tak nie mają. Tutaj jest tulipanowiec amerykański, pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Kiedyś były dwa duże tulipanowce, ale się przewróciły i zasadzono nowy tulipanowiec. Ma takie, jego nasionka rozkwitają w maju. Te nasionka są w kształcie tulipanów i ma takie ładne listki.
Tutaj jest grób Aleksandra Augustynowicza, jego żony i ich córki Stanisławy Jurasz.
Szacuje się, że początki kościoła parafialnego Szymona i Judy Tadeusza w Kołaczkowie sięgają aż VIII wieku. Lecz oficjalne źródła podają rok 1510. Gdy drewniany kościół spłonął pod koniec XVII lub początek XVIII wieku, w 1713 roku powstała w tym miejscu nowa, również drewniana świątynia, której budową zajął się ówczesny właściciel Kołaczkowa, Władysław z Wrzącej Zajączek. Pierwotnie do parafii w Kołaczkowie należeli wyłącznie mieszkańcy tej miejscowości. Z czasem przyłączono do parafii mieszkańców Łagiewek, a w 1815 roku mieszkańców Borzykowa.
Ten wiatrak został wyprodukowany w 1797 roku. Nazywa się Koźlak. Został przywieziony z Nowej Wsi Królewskiej. Po raz pierwszy w Kołaczkowie został uruchomiony w 1820 roku. Wtedy młynarzem był Władysław Olszewski. Wiatrak był napędzany wiatrem i od jego siły zależał czas pracy. Mielił zboże na mąkę, kaszę i śrut dla okolicznych gospodarzy, w tym dla samego Władysława Stanisława Reymonta. <clears throat> W spadku po ojcu przejął wiatrak Marian Olszewski, który przeniósł go na gospodarstwo państwa Olszewskich i unowocześnił go, bo chodził na prąd. Teraz istnieje jako magazyn na zboże i nadal jest w rodzinie Olszewskich.
W miejscu, w którym aktualnie się znajdujemy, przejeżdżała dziennie kilka razy kolejka wąskotorowa, która przejeżdża z Bystr do Wrześni. Stoimy właśnie przed domem Stanisława Wojciucha, który prowadził w Kołaczkowie amatorską grupę teatralną.
Dziękujemy, że wszyscy byliście dzisiaj z nami. Zapraszamy
Zapraszamy do
Zapraszamy do Kołaczkowa.
Was.
Kołaczkowa.